Dzień dobry. Dzisiaj zaprezentuję Wam nową odmianę pomidora półsamokończącego do uprawy przy paliku, a także do uprawy w tunelu foliowym na krótki cykl. Jest to odmiana wydłużona, czerwona, o dużym owocu i doskonałej trwałości polowej i pozbiorczej. Oglądajcie nasz filmik. Jesteśmy w Sandomierzu, w regionie Sandomierza i to właśnie tutaj między licznymi sadami uprawia się pomidora przy paliku. Chcemy tutaj zaprezentować Wam nową odmianę i pokazać Wam różnicę między Dyno a tą nową odmianą o numerze sześćset siedemnaście dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Przede wszystkim jaki jest sposób uprawy przy paliku. Mamy rzędy w odległości dziewięćdziesiąt pięć centymetrów i odległość między roślinami w rzędzie to jest pięćdziesiąt pięć centymetrów, czyli uprawa jest w zagęszczeniu około dziewiętnaście tysięcy roślin na hektarze. Rośliny były sadzone tutaj dosyć wcześnie, w okolicy między ósmym a dziesiątym maja i to był moment, kiedy jeszcze pojawiły się na plantacji przymrozki. Rośliny zostały ochronione przed przymrozkami, ale dzięki dobremu wigorowi roślin odmiany sześćset siedemnaście dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć właściwie nie widać, że te uszkodzenia mrozowe tutaj były. Owoce naszej odmiany mają grubość ściany około osiem milimetrów do jednego centymetra. Ta grubość ściany zapewnia tą bardzo długą jakość polową i jakość pozbiorczą. Co ciekawe, tu widzimy owoce, które mają trzy komory, są owoce dwukomorowe, a także zdarzają się te bardzo duże owoce, które są wielokomorowe. Kolor wewnętrzny jest dobry i to, o czym mówiłam wcześniej, również doskonały jest smak tych owoców, dlatego z przyjemnością go spróbuję. Kilo siedemdziesiąt jeden, waży dziesięć owoców. Tak więc akurat udało nam się uzyskać średnią masę owoców, bo jak powtarzam wielokrotnie, średnia masa tych owoców to jest sto sześćdziesiąt do sto osiemdziesiąt gramów. Nasza nowa odmiana o numerze sześćset siedemnaście dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć tuż po zbiorze, nieprzygotowana jeszcze do handlu. Ale i tak widać, że owoce są duże i bardzo wyrównane i zarówno pod względem wielkości, jak i kształtu. Zwróćcie uwagę, jak silny jest wigor roślin. Dorasta prawie do końca palika. Okrycie, wiązanie bardzo dobre. Jeszcze raz to pokażę na innych roślinach. I chroni owoce przed ewentualnie zbyt silnymi promieniami słońca i ewentualnymi poparzeniami. Średnio producenci, u których od dwóch lat testuję tą odmianę, mówią, że osiągają z niej około piętnasto do dwudziestoprocentowy wyższy plon niż z odmiany Dyno. Z czego to wynika? Wynika to głównie z jakości tych owoców. Po pierwsze, jest doskonały, jest wyższy plon niż Dyno, ale zwracają uwagę na lepsze wybarwienie owoców, że ten owoc jest szybko ciemnoczerwony, owoc jest błyszczący i owoc jest bardzo wyrównany. Nie trzeba dużo pracy, żeby te owoce segregować, bo jest zdecydowanie lepsze wyrównanie, jest więcej tych regularnie wydłużonych, śliwkokształtnych owoców. I co jest jeszcze ważne, odmiana sześćset siedemnaście dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć ma bardzo dobrą trwałość polową, ale również trwałość pozbiorczą. Często jest tak, że w sierpniu mamy zastój pomidorowy, ceny są zazwyczaj niższe, więc to jest taka odmiana, że albo możemy troszeczkę opóźnić zbiór, albo możemy zebrać i w chłodni spokojnie przetrzymać te owoce bez utraty jakości tego plonu. I co jest jeszcze ważne, Dyno jest odmiana, odmianą, która ma opinię owoców bardzo smacznych. Nowa odmiana również ma takie owoce. Producenci mówią i konsumenci, którym dajemy do testowania, że to są równie smaczne owoce. Dlatego myślę, że będzie bardzo łatwo znaleźć na tego typu odmianę klienta.